Znajdujemy się na terenie instalacji fotowoltaicznej wybudowanej na zlecenie spółki Młyny Szczepanki przez Energa Obrót S A. Instalacja będzie wykorzystywana na potrzeby naszej spółki. Dzięki jej powstaniu będziemy w stanie obniżyć nasze rachunki za prąd o około dwadzieścia procent. Współpracę w temacie budowy tej instalacji podjęliśmy z Energa Obrót. Był to dla nas najbardziej wiarygodny partner.
Na wybudowanej farmie fotowoltaicznej o mocy tysiąca dwustu pięćdziesięciu kilowatów zainstalowano łącznie trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt osiem modułów monokrystalicznych. Całość wyprodukowanej energii zostanie wykorzystana na miejscu, na potrzeby zakładu. Inwestor posiada również elektrownię wiatrową o mocy półtora megawata. Skojarzenie tych dwóch źródeł poprawi znacznie dyspozycyjność mocy z O Z E.
Dotychczasowa nasza współpraca w zakresie sprzedaży energii elektrycznej została poszerzona o dodatkowy produkt, jakim jest budowa farmy fotowoltaicznej. Liczymy na to, że ta współpraca przyczyni się do wspólnych projektów kolejnych, które mogłyby zaowocować podobnymi instalacjami jak właśnie ta. W tej chwili jesteśmy na etapie pozyskiwania warunków przyłączeniowych na nowe instalacje o podobnym charakterze produkcji.